Państwa gorąco zapraszam na nasz briefing prasowy poświęcony właśnie temu, co dzieje się tutaj dzisiaj we Włocławku, właściwie w powiecie włocławskim, bo służby, przede wszystkim służby będą się starały odpowiedzieć na pytanie przez swoje działania oczywiście, czy są przygotowane na kryzys, a ten kryzys to, tak jak planiści zaplanowali to w scenariuszu, nagłe i długotrwałe, nagły i długotrwały zanik
Prądu.
prądu, energii elektrycznej. W pierwszej kolejności może poproszę strażaka o wypowiedź, tak? Młodszy brygadier Krzysztof Rutkowski. Prosimy jeszcze o przedstawienie się do mikrofonu, dlatego że ja z Państwem nie miałam wcześniej tej możliwości sprawdzić nazwy instytucji. Zapraszam.
Dzień dobry, witam. Młodszy brygadier Krzysztof Rutkowski, kierownik ćwiczeń w dniu dzisiejszym. W związku z sytuacją, którą zaplanowaliśmy na dzień dzisiejszy na terenie Włocławka, ćwiczenia pod kryptonimem Blackout 2025 związane z długotrwałym zanikiem prądu, w związku z sytuacją, która może się wydarzyć na terenie miasta Włocławka, w związku z zakładami dużego ryzyka i możliwością powstania awarii przemysłowej, komendant wojewódzki podejmuje decyzję o dyslokacji sił i środków z terenu województwa już do samego Włocławka. W dniu dzisiejszym do Włocławka przyjechało 35 zastępów Straży Pożarnej ze sprzętem do pompowania wody w sile około 100 strażaków. Tak jak powiedziałem, siły i środki Państwowej Straży Pożarnej są z terenu całego województwa. Są to dwa pododdziały. Jeden jest to moduł pomp wysokiej wydajności HCP Toruń i kompania gaśnicza Bydgoszcz. Będziemy ćwiczyli również współdziałanie zarówno tych dwóch pododdziałów, jak i współdziałanie z samorządem terytorialnym i innymi służbami, tak jak policja.
W przypadku takiego odcięcia miasta od prądu, te pierwsze zadania na liście dla Was, dla służb, jakie to są zadania?
W przypadku zaniku prądu tak naprawdę będziemy bazować na tym, co się może wydarzyć, jakie konsekwencje mogą mieć wpływ na ludność, która może się znaleźć w terenie zagrożonym. I to jest dla nas priorytet, ratowanie życia ludzkiego.
Mhm. Te ćwiczenia tak dokładnie może Pan, nie wiem, teraz powiedzieć, gdzie będą prowadzone na terenie miasta?
One będą prowadzone w pobliżu zakładu Anwil we Włocławku.
A jaką rolę odgrywa Anwil w tych ćwiczeniach? Zakładacie, że w związku z tym brakiem prądu, co tam się dzieje?
Całe wygaszenie procesu technologicznego w Anwilu wymaga troszeczkę czasu. W związku z tym przy powiedzmy zaniku prądu mogą wystąpić ewentualnie jakieś problemy w typu powiedzmy dostarczenia wody w związku właśnie z przyjętym dzisiejszym założeniem. Będziemy tą wodę dostarczali do miejsca w pobliżu zakładu Anwil.
Ile godzin? Czekaj, Agnieszka, dobrze.
Ten scenariusz nie wziął się znikąd. Takie blackouty się dzieją, między innymi za granicą, w Europie.
Dokładnie. Wychodzimy tutaj naprzeciw zagrożeniom, które ewentualnie mogą przyjść do Polski, a tak naprawdę czy przyjdą, się nie będziemy zastanawiali, tylko kiedy przyjdą. Dlatego też podejmujemy działania, żeby już wybiegać w przyszłość i podejmować działania, które powiedzmy w przyszłości wyeliminują tego typu zagrożenia.
Ile godzin jeszcze te ćwiczenia dzisiaj będą trwały i jakich tutaj jeszcze efektów dźwiękowych czy obrazowych mogą się mieszkańcy spodziewać?
To znaczy tak, ćwiczenia rozpoczęliśmy praktycznie już od dnia wczorajszego. Jest to proces alarmowania, informowania, dysponowania sił i środków. Dzisiaj te siły znalazły się na terenie już miasta Włocławek. Tak naprawdę za chwilę będą podejmowane decyzje w zakresie realizacji poszczególnych założeń i tak naprawdę no, ciężko nam na chwilę obecną określić, ile to jeszcze potrwa.
Bo ten scenariusz to jest taki dynamiczny, tak? To znaczy symulujecie faktyczną sytuację takiego zagrożenia.
Czy faktyczną, ciężko powiedzieć, no to jest scenariusz ćwiczeń, czyli tak naprawdę no, wymyślone założenie, które jego realność to ciężko określić, jakby było w rzeczywistości, czy by mogło dojść do niego.
Ale ci, którzy biorą udział w tych ćwiczeniach, znali wcześniej scenariusz?
Nie, nie. Ćwiczenia są typowo opracowane u nas w Komendzie Wojewódzkiej i tak naprawdę dopiero ćwiczący zapoznają się z założeniami dzisiaj na ćwiczeniach. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Proszę Państwa, te ćwiczenia to też element ochrony ludności i właściwie sprawdzenia całego systemu ochrony ludności, systemu zarządzania kryzysowego w powiecie. Jest z nami przedstawiciel pana starosty, prosimy serdecznie.
Dzień dobry Państwu. Starostwo Powiatowe we Włocławku, Zarządzanie w sytuacjach kryzysowych, pracownik Wydziału Zarządzania Administracji i Bezpieczeństwa Marceli Olszewski. Szanowni Państwo, efektem dzisiejszej pracy są ćwiczenia pod kryptonimem Blackout 2025. Ćwiczenia ze strony powiatu odnoszą się do sytuacji, która miałaby wystąpić na terenie zakładu dużego ryzyka, jakim jest właśnie Anwil. W związku z nagłą przerwą dostawy prądu zakładamy, że w pobliskich miejscowościach, w pobliskich gminach W naszym planie jest zakreślona gmina Lubanie oraz gmina Fabianki, w której tego prądu brakuje. Z tego względu ze strony powiatu włocławskiego są podejmowane działania. Powiatowy Zespół Zarządzania Kryzysowego zbiera się w trybie nagłym. Z systemem ostrzegania i alarmowania za pomocą komunikatów informujemy mieszkańców o możliwej przyszłościowej ewakuacji w związku właśnie tutaj z zanikiem prądu na terenach administrowanych naszego powiatu tutaj włocławskiego. Współpracujemy ściśle ze służbami tutaj powiatowymi, jak Komenda Państwowej Straży Pożarnej we Włocławku oraz Komenda Miejska Policji we Włocławku oraz tutaj z Komendą Wojewódzką Państwowej Straży Pożarnej. Przekaz informacji podczas tych ćwiczeń to jest jedna z takich priorytetowych działań, które tutaj na rzecz tych ćwiczeń zostały podjęte. Komunikacja jest postawiona na pierwszym priorytetowym miejscu ze względu na to, że jednak w razie tego blackoutu, wystąpienia nagłej przerwy w dostawie prądu, musimy opierać się na naszych wewnętrznych zasobach i tu magazynu zarówno ochrony ludności i obrony cywilnej, jak i swoich wewnętrznych, że tak powiem, zasobach w budynku, czy to starostwa, czy to urzędów gminy na potrzeby właśnie przekazywania tych wszelkich informacji. Co do samych ćwiczeń, jesteśmy w trakcie, także wydaje mi się, że przebiega to w sposób sprawny, w rzeczywistym czasie. Także zobaczymy efekty, że tak powiem, tych ćwiczeń po i wyciągniemy wnioski, jakie nam się narzucają po tych ćwiczeniach. Ocenimy współpracę ze służbami, przekazywanie informacji pomiędzy Wojewódzkim Centrum Zarządzania Kryzysowym a Powiatowymi Centrum Zarządzania Kryzysowymi oraz gminnymi. Więcej efektów na pewno niedługo Państwo poznacie. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Aspirant Renata Wróblewska-Czaplicka. Doskonalenie współpracy jest między innymi celem tych ćwiczeń. Czy tutaj my jako Komenda Miejska Policji we Włocławku oczywiście organizujemy patrole, patrole prewencyjne, patrole ruchu drogowego. Kierujemy służby w miejsca newralgiczne, czyli tutaj węzły komunikacyjne, skrzyżowania z sygnalizacją świetlną, oczywiście zapewnienie bezpieczeństwa i porządku, udrażnianie dróg, sprawianie, żeby te drogi były dostępne dla służb ratowniczych i oczywiście tutaj monitorowanie całego przebiegu i pomoc w ewakuacji miejsc zdarzenia. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Czy są jeszcze pytania od Państwa? W takim razie dziękujemy bardzo.
Również bardzo dziękujemy.
Zgodnie z dyspozycjami udajemy się na miejsce ćwiczeń i to jest tyle.
Trzymaj. <laughs> Dzięki, powodzenia.
I to jest tyle. Dziękujemy pięknie. Panom też dziękuję bardzo.
Marceli Olszewski, Starostwo Powiatowe Marceli Olszewski.